Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. W tym odcinku zaprezentuję wam plugin na metiny z castplaya. Jest on oparty na trybie Survival plus Gildię. Nie mylmy oczywiście tych metinów z trybem Box P V P, ponieważ taki plugin będzie w innym odcinku. I co, na samym wstępie chciałbym powiedzieć, że mam teraz już nowy mikrofon HyperXa i nie wiem jeszcze, jak on dobrze złapie czułość w filmach. Mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Mam nadzieję, że nie będzie aż tak łapał klawiatury, ponieważ też niestety mam dość głośną Cruxa Ataxa Pro R G B. I mam nadzieję, że nie będzie aż tak łapał mm, po prostu dźwięku z tej klawiatury. Chciałbym też podziękować jeszcze raz wszystkim, którzy zakupili paczkę Box P V P, ponieważ no, dodało mi to możliwości na rozwój po prostu w swoim kierunku i teraz właśnie zrobiłem sobie remont w pokoju, mam wszystkie nowe meble, w sumie jeszcze czekam na nowe meble, nowe biureczko z LEDami oświetlone ładnie i zakupiłem właśnie nowy mikrofon, czyli tego HyperXa, żeby było mnie lepiej słychać, ponieważ na stary już miałem problem ze statywem, ale mniejsza o to. I niedługo oczywiście zacznę inwestować w części do komputera nowe. Myślę, że we wrześniu już będzie lepszy sprzęcik i będziemy działać. Przejdźmy teraz do odcinka. Autorem pluginu jest Virtual, macie teraz to na ekranie. O kurczę. To tu wpadł na takie coś, żeby pogodę rozwalić. No nic, dobra. I mamy oczywiście taką komendę jak Metin. Po wpisaniu komendy Metin mamy informację, że o, lekki lag z czankami, że gratulacje, przyzwałeś Metina na podanych kordach. Zostaliśmy przeteleportowani do tego Metina i gracze otrzymali na czacie informację, że Metin został przywołany na kordach takich i takich. Oczywiście ten message możecie sobie zmienić w konfigu naszego pluginu. Nad Metinem pojawia się oczywiście jego liczba żyć, która również jest do edytowania w konfigu. E, standardowa liczba żyć ja tu ustawiłem na sto, oczywiście możecie ustawić ile chcecie. Również znajduje się taki boss bar, który jak widać ma tutaj, e, kolor przy biciu tego Metina. I co? E, teraz przykładowo, gdy będę uderzył Metina, o jak widzicie, zostałem wystrzelony w górę po uderzeniu Metina. Ma on dziewięćdziesiąt osiem żyć i za chwilę powinien zacząć regenerować do standardowej ilości żyć, e, do setki, o, i zaczął się regenerować i ma teraz sto żyć, czyli po prostu po jakimś czasie niebicia tego Metina on wraca do normalności. Oczywiście, y, to wyrzucenie do góry możecie włączyć w konfigu, to już zależy od was, możecie go bić ciągle, no i wyrzuca nas do góry. Jest jeszcze oczywiście o, efekt tutaj creeperów, który również jest do włączenia w konfigu. Jak widzicie na bossbarze zmieniło mi się już ilość jego H P, czyli siedemdziesiąt, tak jak tu. Zrespiły się creepery elektryczne. Ja oczywiście, gdy będę jeszcze bił, e, takiego Metina, to on zaraz powinien się tutaj zniszczyć. I jest jeszcze mm, tutaj, o właśnie dostałem teraz Poisona na jakiś czas, który możecie również ustawić w konfigu. A i przepraszam, bo na dworze jest burza dość niestety mocna i pewnie to słychać. Jak widzicie, Metin zaczyna wracać, ale my go zaczynamy znowu bić i wystrzeliło mnie w górę. Różne są efekty, są nudności, właśnie poison, możecie wszystkie efekty sobie ustawiać.
No i oczywiście te elektryczne creepery. Wszystko możecie ustawić w konfigu, on ma dziesięć H P. Kurczę, te creepery mi się tu respią. I zniszczyłem teraz Metina. I na czacie mamy informację, że Metin został zniszczony przez Keymilo. Zadałem sto pięć procent obrażeń oraz otrzymałem też nagrodę z takiego Metina i otrzymałem na sobie glowa. Ja mam oczywiście shadery, więc inaczej to widać, ale po prostu gracz mm, dostaje takiego glowa, ten, który zebrał nagrody, i macie w konfigu do ustawienia, jaki czas tego glowa ma być. Oczywiście również w konfigu jest do ustawienia możliwość, e, tego, po jakim czasie Metin ma zniknąć automatycznie sam. Wszystko jest do edytowania w konfigu. Konfig powinniście mieć teraz już na ekranie i będzie po prostu tutaj, e, możliwość. Oczywiście te creepery nie niszczą tego jajka, nie niszczą bedrocka. Bedrock jest po to, żeby, e, jajko, jeżeli spadnie, no to może być problem z Metinem, dlatego jest bedrock, żeby nie dało się też go niszczyć. E, no i co, oczywiście hologram również możecie edytować sobie w konfigu. Ja teraz przykładowo założę sobie tutaj zbroję, żeby pokazał wam te inne, e, efekty. Mam chyba plugin na enchant nasz jest chyba wgrany, no dokładnie tak jak sądziłem. E, dziesięć, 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 dziesięć. Okej. Wezmę sobie koksy. Game mode. Survival. O, jak widzicie, jeszcze głód mi zabrało. O, jak widzicie, dostałem teraz poisona i e, będzie respiło mi tutaj creeper. Jak widzicie, teren wybucha, to jajko nie wybucha. Ja dostałem poisonu na kilka minut i spada mi oczywiście się głód podczas bicia takiego metina. No i musimy oczywiście klikać w to jajko, nie to, że trzymamy lewy, żeby nie spamować na maksa, bo to by było totalnie bez sensu. No jak widać, creepery się ciągle respią, a mi spada przykładowo głód i dostaję ciągle tego poisona. Teraz jak widać, znowu wystrzeliło mnie w górę. Ja oczywiście niszczę sobie tego metina ciągle. Myślę, że na tryb survival plus gildii jest to dość przydatne. Jeżeli chcecie na box P V P, no to w sumie też jest spoko, ale aczkolwiek będzie inny system metinu, bo na boksie widziałem, są na hub space chyba, widziałem inny system metinów, e, który też będzie po prostu na naszym kanale. Ja tutaj szybko zdążę zabić jeszcze tego metina, mam nadzieję. Kurczę. O, no i jak widać, został zniszczony metin, bedrock nam zniknął, a ja otrzymałem ponownie nagrodę podaną w konfigu. Nagrodę możecie ustawiać sobie według siebie, nie ma to totalnie znaczenia. I co, jak widać, otrzymałem również glowa znowu na określony czas i w sumie to by było na tyle. Ja serdecznie Wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Konfig tego pluginu pojawi Wam się teraz na ekranie. Ja serdecznie Was zapraszam do dołączenia na naszego Discorda, ponieważ będzie tam plugin do pobrania. Wymagania również macie teraz na ekranie do pobrania tego pluginu. Mam nadzieję, że wbijecie dość szybko i zachęcam do czytania ogłoszenia na naszym Discordzie. O, wywaliło się mi serwer na koniec. Dzięki, trzymajcie się, cześć.